Cześć, siemano, jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku z Lokarowic. Słuchajcie, w naszej wiosce dzieje się ostatnio mega dużo dziwnych, jakichś niewyjaśnionych rzeczy. Jeśli chcecie wiedzieć, o co chodzi, to zapraszam na kanały do chłopaków, już teraz na wstępie do Damiana, do Bambiego. No ty co, ty się Griza za dużo...
Dzień dobry. Nie, to wszystko głową walnąłem. Głową, Lokarze.
Stary, wybiłeś mi okno!
Głową uderzyłem.
Cześć, Bambi! Kolejny, który nie potrafi drzwi otworzyć.
Oj.
No, ludzie, tu jest takie coś i tu jest klamka, jak się naciśnie, to patrzcie, to można przejść.
Jaka klamka? Nie ma nic, nie ma nic.
To było otwarte. Miałem po drodze, to było szybciej.
No właśnie, właśnie, tutaj też musisz dodać drzwi wtedy. Zobacz, już masz jedne drzwi, poczekaj.
Nie będzie tu żadnych drzwi! Dobra, dobra, chcesz coś, czy po prostu nie potrafisz latać?
Nie potrafię latać i mam bardzo ważną informację. Znalazłem coś. Coś bardzo, bardzo, bardzo dziwnego.
Co znalazłeś?
Jakąś wioskę gdzieś w oddali. Kawałeczek.
Druga wioska? No dobra, ale wioski to jest coś w miarę normalnego chyba w Minecrafcie, nie?
No, jakąś wioseczkę znalazłem i nie...
Jaka wioska? Czekajcie, chłopaki.
No ty co jaja robisz?
O, pięknie. Pięknie. Dobra. Ej, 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 proszę odejść. Proszę odejść.
No, won mnie z tym, nie zezwalam na to.
Ekipa remontowa, na razie, żeby ci nic tutaj, żeby nic tutaj nie padało.
Ile ty tych drzwi masz?
Proszę bardzo, naprawiliśmy ci okno.
Poczekaj, to od drugiej strony to okno musi być.
Dobra, nieważne, nieważne. Dobra, ale wioski to jest coś normalnego. Czemu myślisz, że powinniśmy się tym przejmować?
Tam jest pełno ognia.
Pełno ognia?
No, pełno ognia. Chodź, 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 idziemy, idziemy, bo ja nie wytrzymam. Muszę wam to pokazać.
Ale czekaj, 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 chodź tu!
Ja? Ja gdzie? Gdzie? Czekaj, czekaj, czekaj. Lecę, lecę. Jezu, rąbnę, rąbnę.
Nie w moje okno!
Jezus Maria.
A pierdziele.
Poczekaj, drzwi gdzieś miałem. A nie, ktoś zabrał drzwi.
Aravos? Aravos?
Poczekaj, w skrzynce mam, w skrzynce mam.
<laughs> Dobra, <laughs> nie chcę wiedzieć, co się tu wyprawia.
Zrobię.
<laughs> Ani jak wprowadziłeś tutaj tą świnię. Ale generalnie Damian coś znalazł, jakąś wioskę i my się przejdziemy zobaczyć, o co chodzi. Zająłbyś się wioską podczas naszą nieobecność? No, coś znalazł, nie wiem, powiedział, że jakąś wioskę, gdzie jest dużo ognia. Nie wiem, ale Damian stwierdził, że musi nam to pokazać, więc w sumie już sobie założę elytrę. Przypilnowałbyś tutaj Lokarowic i Bambikowic, żeby nic tu się nie zniszczyło, nic nie wybuchło, nie wiem, nic takiego się nie stało? A co te dwa osły robią? Okej, jasne, będę miał wioskę na oku, okej, super. Dobra, Damian? Widzę, że się kampicie w tym domu.
Cio, cio, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Dobra, prowadź, pokazuj, o co chodzi, gdzie, co.
Do tej wioski. Dobrze, za mną, proszę bardzo, zapraszam. Byle szybko.
Dobra, Bambi, lecisz?
Chłopaki, czekajcie.
Czekaj, bo ja cię tam zgubiłem, gdzie ty jesteś?
Ja poleciałem. Zaraz, wracam do wioski, wracam do wioski.
No i wracasz do wioski.
To, stary, bo tak trochę... Właśnie nie wiem.
Na statku.
Gdzie?
Na statku.
Dobra, statek. Gdzie na statku jesteś?
U góry.
Dobra, ja jestem...
Proszę, zapraszam.
Okej.
Zapraszam za mną, przede mną.
Dobra.
Za tobą, nie przed tobą.
Zaraz, zaraz, zgubiłem się teraz. Gdzie to było?
A ja zgubiłem ciebie. A, dobra, nie, chyba cię widzę. Ta, widzę cię.
Dobrze. To było gdzieś.
Ale jak ty to znalazłeś? Co ty robiłeś?
Leciałem sobie.
A, okej.
O, jest, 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 tutaj jest.
A faktycznie coś jest.
Jest.
Coś tu jest.
Proszę cię bardzo, zobacz sobie.
Dobra.
Zobacz sobie. To jest niepokojące dla mnie.
Co jest? Ale to nie wygląda w ogóle jak taka naturalna wioska.
No nie, to taka wybudowana, no tam patrz, widzisz? Tam w oddali masz jakiś kościół czy coś.
No właśnie widzę. Czekaj, ja chcę się rozejrzeć. O. Tam jest jakiś kościół. Tam się w ogóle coś pali w oddali, jakaś wielka pochodnia.
Uuu!
To chcę...
Tu są jacyś ludzie, tu są jacyś ludzie. Stary.
Co? Jacy ludzie? Gdzie?
Tam są ludzie, tam są ludzie, tam są ludzie. Ja jak przelatywałem wcześniej, to ich nie było.
O! Czekaj, walnąłem w ten... Ty, faktycznie są ludzie.
Ej, to czekaj, ja się skałem.
Zaraz.
Ej, zestrzelić ich?
Tu. Ktoś.
Nie, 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 nie strzelaj, jeszcze nie strzelaj, jeszcze nie wiemy kto to, a nie chcemy żadnych wojen rozpoczynać, więc...
Dzień dobry. Witam bardzo.
Schowaj ten łuk, Bambi.
Witam. Czy panowie chcą fajerwerki?
Dzień dobry.
Kurczaczka?
W ogóle jak oni są ubrani, co jest?
No właśnie nie wiem, a tam są kolejni. Czekaj, ja się przywitam. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dobra. Dzień dobry, my tutaj mieszkamy w wiosce obok, po sąsiedzku.
Kim wy jesteście, ciule?
Ej,
Ty nie pasujesz.
ej, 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 ej! Nie.
A to nie ja. Widział ktoś? Nie ma żadnych świadków. Nie ma żadnych świadków. Ja mówię, to nas, to jest jakiś...
Ej, ale o co chodzi?
On tu, on się przypałętał tu.
Ja sobie wezmę jedzonko.
Czekaj, to nie ja, to nie ja, to nie ja.
Ale od kiedy wy... Ej, nie, nie bij ich, stary, nie bij ich! Nie chcemy...
Ja...
Widziałem, że to byłeś ty, nie bij ich!
Nie, oni nie widzieli.
Słuchajcie, ale ja widziałem, stary!
Panowie, widzieliście, że to ja?
Fajerwerek na sprzedaż mam.
Patrz, spójrz na to, jak on kiwa głową.
Ej!
O, jak widziałeś?
Ej!
Widziałeś, że to ja?
No, nie, nic mu, Damian, nie rób, nie, nie, stop, chłopaki!
Stój, stój.
Muszę mu opchnąć tutaj towar.
Ale spokojnie.
O, patrz.
Rozejrzyjmy się tu najpierw, rozejrzyjmy się tu najpierw, o co chodzi, co to jest za miejsce.
Patrz, widzisz, on mówi, że nie.
Mówiłeś, że jest dużo ognia, gdzie ty tu widzisz jakiś ogień? Tam się coś paliło, ale...
Tu był ogień, tu był ogień. Patrz, jak świetnie skacze.
Dobra.
Ale patrz, tutaj jest pełno ognia.
Au! A tu jest kolejny. Ty, co jest?
Ty nie pasuje.
Co to jest?
Ty patrz, on coś czyta! Widzisz to?
Co jest?
Ej, czekajcie! Ręce do góry! Ręce do góry!
Czemu on się spojrzał na mnie?
Stój!
Ale faktycznie on czyta, on ma okularki aż żeby lepiej widzieć.
Ręce do... Gościu! Ej, no patrz, on dobrze, dobrze, spychaj go stąd, zabieraj go stąd!
A kysz! Idziesz, idziesz, raz.
Ej, ale chwila, chwila, bo my się zwróciliśmy uwagę na to, że ktoś tu stoi, ale patrzcie, co to jest za miejsce, tu jakieś czaszki. Tu leży w ogóle jakiś miecz na stole. Tu coś płonie.
Gościu! Patrz, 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 on się rzucił, był chyba zdenerwowany, że ten... Nie, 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 nie.
A co on tu czytał?
Złaź ze stołu.
Czekaj, co? Co komi owos no cafe daman... Co?
Po jakiemu to?
Nie wiem, ale wiecie co, ja bym chyba tą książkę tu zostawił. Będzie trzeba tu kiedyś przyjść z Grizem i z Aravosem, nie wiem, co wy na to.
No moje to jest dobry pomysł. Nie wiem, co ty tutaj czytasz.
Nie wrzucaj go do ognia!
Weź! Bambi, Bambi, co ty zrobiłeś?
Ej, chłopaki, nie wpadł sam, wepchnąłeś go, widziałem to. Chłopaki, my nie chcemy wojny z nikim, okej? Nie zaczynajcie wojny z inną wioską, mamy już dość problemów.
W sumie racja.
Więc ja was bardzo proszę.
Ale no zobacz, ta wioska to jest, nie wiem jakby to nazwać.
Na razie to jest tylko wioska z jakimś dziwnym czymś na górze, więc no...
A tutaj to coś, to?
Czekaj, nie wiem, co pokazujesz.
Tu kościół, kościół, tu?
A idziemy do tego kościoła?
Au. Właśnie idziemy do tego kościoła zobaczyć, bo on mnie ciekawi, tak powiem szczerze. Jak myślicie, co tam znajdziemy?
Nie wiem co, ale patrzcie, tam jakieś groby są.
A ten jeden jakiś taki większy.
No.
Ty, ciekawe.
Idziemy zobaczyć?
Najpierw do kościoła, czy najpierw idziemy na cmentarz?
Na cmentarz podejdźmy na razie.
Dobra. Ale to są puste groby, o co chodzi?
Ej, faktycznie. Ale patrz, ej, patrz, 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 patrz.
Co?
Ej, co jest?
Co jest?
Widzisz? Jakaś głowa.
To jest głowa Stary?
To jest głowa Herobrine'a?
Damian? Czy ty myślisz o tym samym, co ja?
No właśnie myślę o tym, ale szczerze ci powiem, że ostatnio tyle rzeczy się dzieje u nas w wiosce, że...
Ale... Skąd oni wzięli w ogóle jego głowę? Przecież on zginął, wpadając do lawy. Przecież on powinien spłonąć, powinno nic nie zostać.
A co jak go wcześniej nie zabili?
Znaczy, a tutaj
A co jest stąd?
Co, Bambi?
Kur... stary, przerażające.
O kurczę.
Zobacz sobie na ten dywan.
Dobra, teraz to naprawdę przestaje mi się to podobać.
Ale zobacz sobie na ten...
Zrobiła się noc, zauważyliście, jak tu weszliśmy?
Ej, ale ten dywan to jest głowa Entity'ego, patrz.
Poczekaj.
Co ty robisz?
No psuję im to.
A, dobra, okej. Dobra, co tu jest? Tu jest kolejna księga, ale to dywan Entity'ego i to wygląda jak kościół, to... Jun, słyszeliście ten odgłos?
Słyszałem, jak otworzyłem książkę, to było.
Ej, nie,
Co jest? Co tu jest napisane w ogóle? A, kolejne bazgroły, dobra, nieważne.
Nie wiem, ten dywanik czy nie?
Ej, nie. Co, chcesz go psuć?
No znaczy oddać im ten dywan czy nie?
Wiesz co, oddaj, bo nie wiem, kim oni są, ale nie podoba mi się to, że mają głowę Herobrine'a na cmentarzu i dywan Entity'ego w kościele.
A co jak oni wskrzesili tego Herobrine'a w końcu, ale go zabili?
Znaczy, Entity chciał go wskrzesić, ale przecież mu się nie udało, bo on coś tam
No tak, ale czy nie było jakiejś innej sytuacji? Wskrzesił i zabił i ma głowę.
No ale po co mieliby go wskrzeszać tylko po to, żeby go pochować? Jeny, tu jeszcze pioruny uderzają.
Ci mówiłem, że ta wioska jest zła. Od razu mi się nie...
Dobra, nie, nie, nie. Ej, chłopaki, wracajmy do Lokarowic i powiedzmy o tym Arawosowi.
Czekaj. O, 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 zombie, zombie.
Wracajmy do Lokarowic i powiedzmy Arawosowi o tym, co tu znaleźliśmy. Mi się to nie podoba. Nie strzelaj do nich teraz, stary, bo jak to są jacyś słudzy Herobrine'a czy tam Entity, to...
Ale ja nie strzeliłem, ja nie strzeliłem.
Widziałem, jak go zastrzeliłeś, stary.
To nie ja.
To byłeś. Dobra, nie, chodźcie, wracamy do Lokarowic, szybko. Idziecie? Moment, to w tym kierunku było? Bo ja teraz nie jestem pewien.
Prawo, prawo, prawo bardziej.
A, dobra, tu jest arena, czyli tam będzie to, dobra. Już wszystko widzę, już.
Bardziej prawo odbij sobie.
Dobra. A, tu...
Tutaj mamy schodki.
Tak, tu jest schodki i wieża Griza, dobra. Ciekawe, czy Aravos jest w wieży, czy w herbaciarni. Najpierw w sumie zajrzę do herbaciarni, bo tam go ostatnio widziałem. Aravos, jesteś tu? Cześć Grzesiu, jest Aravos? Dobra.
A może po prostu krzyknę, Arawosie, czy tepniesz się do nas?
W sumie, no tak, można było tak od razu.
Bo ja... O, nadchodzę.
Nadchodzę, o, zadziałało. Bambi, wracaj do środka, nie bij się z nimi.
Super.
O, dobra. I jak? Gdzie jest Aravos?
Gdzie on jest?
Mówi, że nadchodzi.
To może potrwać.
To może potrwać.
Teleportacja mu się zepsuła?
O, ho, ho, co tu mam?
Może na...
No,
Ten proszek... Ale tu jest twój proszek w herbaciarni.
zaraz. Ja tylko obserwuję, skąd Aravos za chwilę tutaj sobie przyjedzie.
Co jest? Ja też się rozglądam. Tu jeszcze jakieś zombiaki łażą. Siom jest stąd, wypad, nie macie wstępu do tej wioski. Widzi go ktoś?
No ja nie widzę, nie widzę. Nie.
No kurczę, Aravos, ja weź się trochę pośpiesz, bo mamy ci ważne rzeczy do powiedzenia, a tak naprawdę, no... Się gdzieś opierdzielasz, o. Nie wiem, w herbacie.
No ja nie widzę nadal Arawosa.
Właśnie ja też. Nie moja wina, <laughs> prosiak się upadł i za wolno. To zostaw tego prosiaka i się teleportuj do nas, no to jest ważne.
Ja gdzie... Oj! Oj! To...
Mam go! Mam go!
Dobra.
Gdzie?
Gdzie? Tu.
W tym miejscu, tu, no patrz,
Czekaj.
Gdzie?
chodzi, tylko nie widać go.
Nie, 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 Lokar, chodź, poczekajmy sobie tutaj. Będzie najwygodniej.
No, też tak myślę, żeby tu czekać.
O, te fantomy lecą.
Wiesz co, ja się chowam w herbaciarni. A tu! Ale to jest niewidzialny!
O!
No on jest niewidzialny jakiś, tam proszę, jakiś i wędka.
Mógłbyś się zwidzialnić? O, dzięki. Nie wiem, co ty robiłeś na niewidzialności, ale okej. Słuchaj, bo ta wioska wydaje się mega, mega podejrzana, co Damian znalazł. Jest tam jakiś kościół, na podłodze jest dywan ułożony w kształt głowy Entity, a obok jest cmentarz, na którym był grób bez podpisu z głową Herobrine'a na nim. I nie mam pojęcia, co o tym myśleć, nie wiem, może ty będziesz w stanie coś powiedzieć. Głowa Herobrine'a. No tak, ja byłem przekonany, że on po prostu... że już nie żyje, że nic z niego nie zostało. Jakby nie patrzeć, Griz go wtedy wrzucił w tamtej katedrze do lawy i no nie powinno z niego zostać nic, a zauważyliście coś jeszcze? Był tam jakiś taki dziwny... Nie wiem, jakby to nazwać. Jak się weszło na górę, to było tam takie dziwne coś, co wyglądało podejrzanie. Był jakiś gościu czytający księgę, a na stole leżały dwie czaszki i jakiś miecz. Co?
Nie wiem, co się stało, coś mnie uniosło.
No widziałem to, jakoś tak poleciałeś do góry.
Nie wiem, to było dziwne strasznie.
Kościół Entity Herobrine. Co wy robiliście?
Dobra. Nie wiem, coś mnie podniosło.
Poleciał jakoś do góry.
Coś mnie dosłownie jakby, nie wiem, za skrzydła podniosło i podniosło mnie do góry.
To mówiłem ci, nie zadzieraj z kultystami tam Entity'ego czy tam Herobrine'a, o, tak jak to nazwał Aravos, wioska kultystów.
Dziwne to było.
Ale to co, myślisz, że mamy się czego bać? Bo tak naprawdę trochę... No nie wiem, w sumie. Mam nadzieję, że co? Bo tak na upartego to moglibyśmy wziąć Griza, wziąć TNT, wparować tam i się ich po prostu pozbyć, nie? <clears throat> No nie wiem. Nie sprawiliście im kłopotu. No Damian i Bambi cały czas tam łukiem strzelali, Damian ich tam trochę mieczem poukładał. Nie wiem. Ja mówię, żeby przestali, bo nie chcemy prowokować wojny, ale oni stwierdzili, że nikt tego nie widział, to mogą, nie? A teraz Damiana coś unosi ze skrzydła. O, dobra, Aravos się chyba wkurzył. Co jest?
Au.
Czemu to?
Oj, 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 oj.
Okej.
Nie bij go, nie bij go.
Dobra, ale to... Nie wiem, trzeba będzie się po prostu dowiedzieć, o co chodzi. Ja wam w tym miejscu bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie tutaj lajka, wpadnijcie na kanały Damiana i Bambiego, wpadnijcie na mój Instagram, tak jak na ich Instagramy. No i co, trzymajcie się, do następnego odcinka, na razie i cześć, hejo!